Ten mężczyzna próbuje rozbić butelkę szampana o burtę nowego statku. Jednak po kilku nieudanych próbach, zamiast wodować jednostkę, statek zostaje pilnie wysłany na złom, a kosztowna konstrukcja po prostu trafia do utylizacji. A przyczyną wszystkiego jest zwykła szklana butelka. Od wieków istnieje morska tradycja polegająca na rozbiciu butelki o burtę nowego statku podczas jego pierwszego wodowania. Wierzono, że jeśli butelka nie pęknie za pierwszym razem, to statek spotka nieszczęście. Ta morska przesądna zasada do dziś bywa traktowana bardzo poważnie. Jeśli butelka nie rozbije się od razu, niektóre załogi istocznie decydują się nie wypuszczać statku na morze. Zamiast tego porzucają go lub przeznaczają na złom. Najbardziej znanym przykładem zlekceważenia tego rytuału jest historia Titanica. Właściciele uznali tradycję za przestarzałą i zrezygnowali z ceremonii rozbicia butelki. Efekt okazał się tragiczny. Podczas swojego pierwszego rejsu Titanic zderzył się z górą lodową i zatonął. W katastrofie zginęło ponad tysiąc pięćset osób. Unikalne kadry i materiały związane z tragedią Titanica można zobaczyć na naszym kanale w Telegramie. Link znajduje się w profilu.